Mu dała.
A potem zabrała.
I taką kurwą się stała.
<laughs> Tomek, masz streamka już?
I już później Wiktorowi w ogóle nie dawała. A Wiktor się wkurzy.
Ta mam, że... Wiktor się wkurzył.
O, Wiktor, grałeś czy?
Grałem jedną rundę.
Jestem taki zbulwersowany obie już.
Mortadela, mortadela. Ci porządna. Ej, zaprosiłem.
Kamil, możesz mnie nie zapraszać? Jezus Maria.
Czekaj. Czekaj.
Dlaczego? A co, nie grasz, śmieciu?
Gram, tylko że sekundkę to zajmie. Bo ja mam wielki problem, bo ja mam... Mój CSGO...
Tomek, do której grasz dzisiaj?
Nie mam pojęcia, mój CSGO jest autystyczny.
Wiktor, a ty do której grasz?
Nie wiem, można do pierwszej, drugiej.
No, Wiktor tak zawsze, Tomek mówi tak.
Aha.
Dawaj tak do pierwszej, a i tak gramy, jak już gramy? Ty, ja tak od tak.
No to zawsze, nie, zawsze jak tak mówię, koło 24 wtedy ich wychodzę.
Tak, a jak już możesz grać, to ja wtedy idę wcześniej, bo mi się już nie chce.
O.
Ej, nie! Mój komputer jest...
Dobra, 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 Azurka, proszę! Give me that, give me that, give... Proszę, proszę.
Ej, nie, ja się nie wiem. To nie ma sensu, ja chyba nie streamuję, bo to jest się jasne.
Tak, proszę. Tak, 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 tak. Jezus, Tomek, 23 zł. Mów mi Bóg, Tomuś. Mów mi Bóg.
Wiktor, fajnie, tylko że ja tutaj mam inne problemy na razie.